Cześć, witam was, tutaj Czeko i gramy dzisiaj w Battlefield 3. To będzie pierwszy odcinek z naszej serii. Gramy na mapie kanały Noshar i tryb hardcore. 350 ticketsów, więc już niedługo będzie koniec. Nie za dużo chciałem, jak na pierwszy raz. Dobrze, wejdźmy do akcji. Aj. Dobra, pierwszy już. Ajajajaj. Troszkę zepsułem. Przepraszam, ale musiałem ściszyć. No dobra. No, bywało gorzej. Jak na początek. Przepraszam, że nic nie mówię, ale skoncentrowałem się na grze. No nie, no nie. Przeczytajcie to sobie, co tu piszę. To są właśnie zawodnicy, którzy myślą. Dobra, na razie nobimy. Ale mam nadzieję, że się poprawię. Dobra, jest. Ups. No już. Dobra, idzie tu, widzę go. No nie. Shotgun, no świetnie. Ja nie cierpię takich gości. To jeszcze można powiedzieć, że w połowie automatyczny ten shotgun.
Jeśli chodzi o to, co będzie na moim kanale, to na razie będzie to tylko Battlefield trójeczka i Medal of Honor Warfighter. Na razie, bo na razie jeszcze nie posiadam innych lepszych gier. Jedynie na Xboxa 360. Na pewno będziemy grali też, oj, na pewno będziemy grali, nie, no nie wiem czy na pewno, ale raczej będziemy grali w GTA 4. Oj, sorry. GTA 4 i tego. W GTA 4 będziemy grali. O, w GTA 5, przepraszam za pomyłkę wielką. Tak się skoncentrowałem na tej grze, że aż zapomniałem, co mówię. GTA 5, może Assassin's Creed. Na pewno będziemy nagrywali odcinki z moim kolegą. No nie, no to są jakieś lamy, oni tu lamią. Zabójstwo w zespole, nie no ja dziękuję. Może liczycie, które to już zabójstwo w zespole? Chyba mi się wydaje, że drugie. No wiem, okej, jedno może się zdarzyć, no ale dwa to już lekka przesada. No jak ja nie lubię tutaj, jak ktoś chodzi z... No... Z shotgunem. I to normalnie dobija. Na razie wyrównanie. Masz ty. Z Saigą gościu. Jaki żal. Z Saigą gościu chodzi. No dobra, wracamy troszeczkę. Ten odcinek tam gram troszkę na luzie. No to pierwszy. W następnym odcinku będę próbował mieć najlepszy wynik, a to te pierwsze to tak wiecie, tylko żeby pokazać moje umiejętności. One są nieprzeciętne, żeby się nie popisując. No nie no, zobaczcie, zabójstwo w zespole, nie chcę wychodzić, bo już nagrywam trzeci raz. Pierwszy odcinek. Już nie mam siły. A już chciałem iść w tamtą stronę.
No, może poruszmy wątek Medal of Honor. A tam nikogo nie ma. Chciałbym powiedzieć, że ta gra jest bardzo, ale to bardzo zbagowana. Ona ma bardzo dużo bugów. No nie! Zaraz wezmę normalnie shotguna. Się wkurzę. Już się wkurzyłem, ale... Nie... O Jezu, nie do tego stopnia. Pewnie mnie weźmie od boku, wiedziałem. Ale... Dobra, na razie na słabo idzie. Dobra, zabiję. O! No nie, nie zauważyłem. Miałem rzucać granatę tutaj, żeby tak się odbiło od ściany i tam trafił w tego gościa, ale... Palicho ten granat. O kurde, ale nas gościu. Dobra. No dlaczego? Kurde. Chciałbym też, żebyście zaglądali no nie co chwilę, ale tak w międzyczasie, jak będziecie mieli czas, wiecie, na YouTubie, to zobaczcie sobie profil Otisa, to jest jego, w opisie podam link do jego profilu. Nie pamiętam teraz jego nazwy, bo jest bardzo trudno. Jeszcze teraz jej nie pamiętam. No i chyba tyle. Jeden już nagrałem z nim odcinek. Był to Battlefield na multiplayer. No, w miarę nawet mi poszedł, chyba byłem drugi. Jak pamiętam. Byłem drugi. Aj. No, taka czołówka jest bardzo ciasno w tej czołówce. Spokojnie. Aj. Wiedział, jak się gra. Chłopczyna. <clears throat> O! Dobra, wyleczymy się, to chyba jest nasza. Przeładujmy, bo do nas strzelają i to nawet... Awans! Granacik. No. A, przepraszam, Claymore. Też nie cierpię tych główien. Szczerze powiedziawszy, nigdy ich nie stawiałem, ale... Dobra, może pójdziemy tutaj za tym panem. Oj! Szybko miałek. Albo się położył raczej. Kurde. Na razie słabo nam idzie, ale... Przepraszam was, że tak kampię, ale... Chciałem sobie chwilę tutaj postać, bo to nawet dobra miejscowa. Tu raczej nikogo nie ma. Żeby nam pleców nie zrobili. Bo to wtedy będzie przykra sprawa. Czekajmy, bo tam było ich dużo. Tutaj możemy tak, o. Dobra, jeden. Drugi zaraz tutaj. Ach. Czekaj, czekaj, przeładujemy. Dobra, kolejny. Aj, ty plecy. Już chciałem powiedzieć tyły, ale troszkę by to źle zabrzmiało. Plecy. Pa, napierdziela jeszcze, pa. O, teraz to już na pewno nie. O! Dobra, walimy tam na oślep, bo ich tam jest tylu, że... Okej. No i tak też się może zdarzyć. Ledzik.pl, pozdrawiam, Polak. Na 200%. U. Tak, dosłownie, Swamguy.
Haha. Uj, sorry. Nie steamkillowałem cię, to dobrze. Oj, przepraszam. <gasps> Tu ktoś jest. Zabił go. Dobra. Może tak sobie staniemy, żeby... A ty ma... O kurde. Ty mały skurwysynku. No już niedługo będzie koniec. O, nasz wygrał. Dla niego dobrze. Dla nas można powiedzieć, że źle. Gdyż ponieważ mielibyśmy szansę go zabić. Oj, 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 źle gram, źle mnie poznajecie od złej strony. Nie jestem kamperem, ach. Było blisko. Oj, oj, oj. Przepraszam was na chwilę, ale zaraz wejdziemy, małe problemy. Dobra, już jesteśmy. Już jestem. Przepraszam za ten problemy, ale miałem problem z klawiaturą. Zacięła mi się, tak mam czasami. Przepraszam za te problemy bardzo, ale to nie moja wina, tylko klawiatury. Ale już szybko powracamy. Ach, plecy. No, wygraliśmy. Brawo, mój zespół. Nie chcę tam się jakoś usprawiedliwiać, ale wyszliśmy tak w połowie, więc można mi zaliczyć jeszcze z 5 killi. Może maksymalnie 10. Możliwe, żebym był w czubie. Dobra, i ja byłem ty. Ja byłem Czeko, ty byłeś ty. No i siema.